Dzień dobry Państwu, dzisiaj chciałbym w dzisiejszym poradniku pokażę, jak zrobić coś fajnego w Minecrafcie. Odpalamy tego Minecrafta, tak, ale to jest tylko na 1.4.6 i trzeba mieć too many item z taką gwiazdką i tak dalej. No to wchodzimy w tą gwiazdkę i tutaj, kurwa. Wchodzimy w tą książkę tutaj i tutaj wybieramy sobie przedmiot, tak? Załóżmy, że ja wybiorę miecz. I tutaj wszystko można, ostrość 0, można co najmniej do 10. Znaczy co najwięcej do 10. Odrzut 10, zaklęty 10, grabież 10. I tutaj jak jest wydajność 0 i jedwabny dotyk 0, to to, co jest na czerwono, także można sobie ulepszać. To tutaj wszystko na 10. I tutaj jest także druga strona. I tutaj jakbyście wiedzieli, co to znaczy tchrąc, to piszcie w komentarzach. Bo chciałbym się dowiedzieć, bo to jest chyba jakaś nowość tam w Minecrafcie 1.4.6. <clears throat> Ochrona przed wybuchem, powolne podanie, na ogień. Jeszcze sprawdzimy, czy to wszystko na 10 jest. No i załóżmy, że jest. I tutaj trzeba wcisnąć make. I tutaj nam dodano. I jak widać, tutaj wszystko to jest. Może zademonstruję, jak to działa. Tylko muszę znaleźć jajeczka. Albo najlepiej... No dobra, tam jajka już tam z spawnerem nie będę się tam obijał. Jajeczko. Dobra, załóżmy, że weźmiemy kostkę magmy. Tak zrobimy. Co jest, kurwa? Ach. Tutaj trzeba ustawić na trudny. Ale duże. Oh my god. Widzicie? Na hita. Tylko że tutaj one się tak pomniejszają. Lepiej coś lepszego, nie? Coś większego. Nietoperz, wiedźma. Dobra, załóżmy, że to wezmę. I wezmę owce. Spierdzielaj. No i tutaj teraz bierzemy tak. O Jezus. To co, coś jeszcze żyje? Oh my god. O kur. Oh my god.
Dobra, pokażę na owieczce. No. Głupia wiedźma. No i to by było na tyle, więc do widzenia.